Dobry wieczór, witam wszystkich, akwarysta z Wrocławia. Dziękuję, bo suby cały czas lecą w górę, jestem bardzo wdzięczny Wam za to. Troszeczkę tak ostatnio nawet nerwowo patrzyłem, czy ja się z tym maratonem na pewno wyrobię, <laughs> żeby go nagrać, ale na pewno się wyrobię. Także spokojnie. Tak myślę, że właśnie będą 4 odcinki, 5. Oby się udało. <laughs> Ja tylko się właśnie zastanawiam, czy wrzucać od razu, czy na przykład następnego dnia, czy nie nagrać właśnie trochę dłuższych i nie lepiej następnego dnia. To jeszcze pomyślę. Okej, przechodząc do tematu odcinka. Dlaczego warto mieć ślimaki w akwarium i w ogóle też trochę pogadam o ślimakach, mimo to, że o nich już dużo razy mówiłem. I ja tak wiem, pamiętam, <laughs> jest seria ze ślimaków, ale obecnie jej nie kontynuuję, ale myślę, że zacznę. Okej. Przede wszystkim w przyrodzie nie ma czegoś takiego jak szkodnik. Bo jeżeli w przyrodzie jest czegoś za dużo, to po prostu przyroda to sama reguluje. No tutaj proszę na temat odcinka. Kadr dam, o ile się wyostrzy. No to wracamy na całość. To jest, jakby ktoś nie wiedział, ten ślimaczek tutaj to jest zatoczek. Dużo ludzi uważa tego ślimaka za szkodnika. Ja tak jak mówię, w przyrodzie nie ma szkodników. Przyroda sama to sobie reguluje. W akwarium też musicie regulować, no bo wiadomo, że jak ślimaków będziecie mieli za dużo, to faktycznie będzie to trochę uciążliwe. Zobaczcie tutaj, tylko wam pokażę. Popatrzcie, jest ta mała krewetka, już urosła. Dzisiaj tutaj w ogóle robiłem podmiankę, trochę poprzycinałem, trochę tą... O Boże, zapomniałem. Ludwigię Super Red. Poprzycinałem. Choinki sobie rosną. Z Hygrophilię Polyspermę Rosenwick też trochę poprzycinałem. Heteranterę troszeczkę przyciąłem. Tak jak widać, ona się tutaj już fajnie rozgałęzia. Także to jest roślinka, która mi się tutaj przyjęła. Trawnik dziwnie rośnie, bo jak widzicie rośnie tutaj, on tak trochę skarłowaciał, ale walczymy z trawnikiem. Nie poddaje się jeszcze. No jak po prostu mi się już nie będzie chciało z nim walczyć, to go wyrwę i wyrzucę. I kupię sobie jakiś inny.
Okej, dobra, bo się znowu rozwlekam. Dlaczego warto mieć ślimaki? Ślimaki regulują wam, znaczy inaczej, ślimaki bardzo dobrze w nanoakwariach sprzątają wam resztki pozostawione przez rybki bądź krewetki, bądź inne żyjątka typu raczki, na przykład. Czy tam małże jawajskie, no wiecie, o co chodzi. <laughs> Mam nadzieję. O, tak mi będzie wygodniej i też fajnie widać całe akwarium. To, co mam tutaj na górze, to jest limnobium, jakby ktoś też chciał wiedzieć. Okej. <laughs> Ślimaki pomagają na starcie akwarium w rozpoczęciu cyklu azotowego. Jeżeli zakładacie akwarium, to jak wrócicie sobie do jakichś, zajrzycie do jakichś moich starszych materiałów, na przykład zakładanie tej mojej krewetkowni, tej z Red Cherry, to zauważycie, że ja tam bardzo szybko wpuściłem ślimaki. W tamtym przypadku to były zatoczki i ampularie. Ślimaki z reguły dają sobie radę w takich, powiedzmy, ostrzejszych warunkach, czyli z nierozpoczętym cyklem azotowym i generalnie no, w świeżych akwariach dają sobie dosyć dobrze radę. Pomagają go rozpocząć. Dlaczego? Bo po prostu zaczynają się załatwiać i bakterie jakby są zmuszone do szybszego jakby wzrostu ilości ich, a już namieszałem. Po prostu ślimaki wydalają to, co zjedzą i bakterie mają co robić, muszą to rozkładać. Też dobrym patentem jest wyrzucenie po prostu pokarmu, no ale lepsze jest, wiadomo, wpuszczenie tym ślimaków. Dlaczego? Bo ślimaki wam zaczną szybko zjadać glony, które tam powstają, a zawsze na początku akwarium trochę tych glonów powstanie. Więc po prostu będziecie mieli mniejszy problem z glonami, co też wydaje mi się, zwłaszcza dla początkujących, jest bardzo fajnym patentem. Ja, tak jak wiecie, jestem ogromnym fanem takich ślimaków, chwastów. Mam tutaj i zatoczki, i mam rozdętki. Nie wiem, czy jakąś znajdę. Tutaj jest na przykład jedna rozdętka. Tylko się jeszcze <laughs> musi obraz wyostrzyć. O, widzicie? Tutaj to co mam przy palcu, to jest rozdętka. Żadnych innych rozdętek póki co nie widzę. Tak jak mówię, sprzątałem tu dzisiaj i się ślimaczki trochę pochowały. Mam tutaj też te różowe zatoczki. Jeszcze tak szukam, czy jakiś rozdętek nie ma, żeby wam pokazać, ale chyba nie ma. Tak jak też widzicie, są przytuliki. Przytuliki to są te białe plamki na szybach. To jest na przykład przytulik. O.
Te ślimaczki nie wiem nawet skąd mam, ale to są zatoczkowate, ale ja je na jakiejś roślinie przyniosłem, nie wyrzucajcie tego, to mały ślimaczek, nie rzuca się w oczy, też aż tak nie przeszkadza, a również pomoże Wam w rozpoczęciu cyklu azotowego i również pozjada glonów, bo jeżeli chodzi o zatoczki, rozdętki, ampularie, to to są po prostu wybitnie, wybitnie wydajne ślimaki, jeżeli chodzi o zjadanie glonów. Plus do tego zatoczki różowe wcale tak źle nie wyglądają. Także ślimak też może być swego rodzaju ozdobą w akwarium. Więc okej, podsumowując, dlaczego warto mieć ślimaki? Aha, jeszcze powiem. Dla redukcji populacji ślimaków na takie akwarium jak to, ono ma około 10 litrów, wpuśćcie sobie jedną helenkę. Nie rozmnoży wam się, czyli nie będziecie mieli za dużo helenek. Wpuśćcie sobie jedną helenkę, tak żeby nie zażarła wszystkiego. I naprawdę ze ślimakami będziecie mieli względny spokój. Znaczy one będą, ale będą trzymane, populacja będzie trzymana w ryzach. O tym też już wielokrotnie wspominałem. Także podsumowując, od czego warto mieć ślimaki? Pomagają na starcie w akwarium w rozpoczęciu cyklu azotowego. Zjadają resztki pozostawione przez inne zwierzęta w akwarium. Zjadają glony i na początku, i już w trakcie istnienia akwarium. Plus do tego mogą być fajną dekoracją, jak na przykład różowe zatoczki, czy jak ktoś lubi te zwykłe, lub na przykład tylomelanie, czy ampularie, albo nawet helmety. A jeżeli nie chcecie mieć za dużo ślimaków, to wystarczy, mówię, posiadać na takie akwarium jedną helenkę. Aha, jeszcze nie wspomniałem o świderkach. Świderki bardzo spulchniają ziemię, działają jak dżdżownice, co też pomaga roślinom w lepszym rośnięciu. Także uważam, że ślimaki warto trzymać i polecam je każdemu akwaryście. Wiem, że troszeczkę tak <laughs> dotknąłem kontrowersyjnego tematu, bo są i zagorzali przeciwnicy, i zwolennicy ślimaków, ale mam nadzieję, że się zgodzicie z tym, co tutaj powiedziałem. Także dziękuję Wam za oglądanie, trzymajcie się, cześć.